Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam w Myślenicach kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę. Zapraszam do konferencji prasowej i dziękujemy panu Andrzejowi, że dzisiaj na mapie tej podróży po Polsce mogły znaleźć się Myślenice.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z dużym opóźnieniem ponadgodzinnym przyjechaliśmy. Z dużym opóźnieniem ponadgodzinnym przyjechaliśmy z Zakopanego tutaj do Myślenic. To tylko pokazuje, jaka jest jakość tej drogi z Zakopanego w kierunku Krakowa. Drogi, z której w każdym okresie, kiedy są ferie czy długie weekendy, korzysta miliony nie tylko mieszkańców Małopolski, ale przede wszystkim miliony Polaków. Dzisiaj też stoją w gigantycznych korkach na Zakopiance. Właściwie cała długość Zakopianki od Lubnia do Zakopanego to jeden wielki korek. Tymczasem niestety, ale realizacja Zakopianki od Rabki do Nowego Targu nie znalazła się w zaplanowanym przez rząd programie budowy dróg, nie znalazła się nawet na listach rezerwowych. To pokazuje, w jaki sposób rząd PO-PSL myśli o rozwoju turystycznym tego regionu. To pokazuje, w jaki sposób rząd PO-PSL myśli także o szansach dla młodych ludzi, którzy tutaj mogliby rozwijać swoją działalność właśnie poprzez tworzenie klimatu do usług turystycznych i realizację samych tych usług. To pokazuje, jaka szansa jest stwarzana dla Małopolski i w jaki sposób traktuje się Polaków, którzy chcą wypoczywać turystycznie w Polsce, a nie tylko wyjeżdżać za granicę, bo wyjechać za granicę jest łatwo, natomiast dojechać w polskie rejony wypoczynkowe, jak widać, jest w dalszym ciągu bardzo trudno. Także tutaj w Myślenicach ta kwestia szansy dla młodych ludzi jest niezwykle ważna. To miasto, gdzie bezrobocie jest jedno z największych w Małopolsce. To miasto, które gwałtownie potrzebuje realizacji tego programu, o których mówię na wszystkich swoich spotkaniach, realizując mój plan spotkań we wszystkich zakątkach Polski. Potrzebuje także reindustrializacji, potrzebuje pobudzenia gospodarczego, tak jak cała reszta Polski, po to, żeby nie wyjeżdżali stąd młodzi ludzie, bo także młodzi myśleniczanie mają dwa kierunki. Część z nich jedzie do pobliskiego Krakowa na studia i wybierają pozostanie w Krakowie, w stolicy województwa, ale niestety wielu z nich także, czy to po studiach, czy jeszcze przed studiami, wybiera kierunek wyjazdu za granicę i to jest tendencja, którą powinniśmy stanowczo powstrzymać. To jest jedno z najważniejszych, a może wręcz najważniejsze zadanie, jakie stoi przed władzą na najbliższe lata.
Plan, strategiczny plan odbudowy polskiej gospodarki tak, aby powstawały wreszcie nowe miejsca pracy, aby nie było takich sytuacji, jak mamy dzisiaj na pobliskim także Śląsku, gdzie od długiego czasu strajkują górnicy, gdzie rząd chciał realizować plan likwidacji kopalń, gdzie nabrzmiewał przez ostatni czas konflikt społeczny, a nie było prezydenta Rzeczypospolitej do tego, żeby włączył się w ten dialog i po raz kolejny rodziny szły pod kopalnię, górnicy zostawali na dole i strajkowali. To jest sytuacja, która pokazuje, w jakim stanie dzisiaj jest Polska. To pokazuje też, jakie jest podejście obecnej władzy do ważnych dla Polaków spraw. Dzisiaj słyszałem, że prezydent wybiera się podobno na Śląsk, tylko że to już jest musztarda po obiedzie. Ile razy trzeba było wzywać prezydenta Rzeczypospolitej, ile trzeba było występować przed mediami. Ja osobiście występowałem, nawołując do tego, żeby prezydent wreszcie stał się twórcą dialogu, kreatorem porozumienia, nie opowiadał się po jednej stronie, tylko był kreatorem porozumienia. Dzisiaj porozumienie powoli wykluwa się w Jastrzębiu, ale bez udziału prezydenta. Prezydenta w tym nie było, a górnicy musieli podejmować strajk, rodziny musiały stać pod kopalniami. Czy można mówić, że to jest dobry rozwój Polski? Proszę Państwa, nie. Nie można działać w ten sposób, nie można zaskakiwać ludzi zwolnieniami z pracy, nie można zaskakiwać ludzi perspektywą likwidacji ich zakładów pracy. To jest działanie nieludzkie, to jest działanie sprzeczne z jakimikolwiek regułami, w drodze jakich rząd powinien postępować ze społeczeństwem.